Witam was w kolejnym odcinku z Minecraftem z Dawką pięć sześć.
Gdzieś. No ale fart, pół serca zostało.
Okej.
W ogóle walłem Netera i...
No, tak, w ostatniej, w ostatnim tym to ja tutaj skończyłem grę.
O, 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 o.
E, ostatnio złapaliśmy w tamtym filmie różowego akselotla. Kurde. Widzicie? A tamten nam znikł.
I go już nie znaleźć.
Zielony, taki mały, bardzo słodki akselotl nam znikł, bo miał taką ochotę. Taki rozpieszczony bachor. E, no, no i poszedłem do cave'a w tamtym odcinku. Wziąłem, e, no, akselotla. Wziąłem tego akselotla. Tego. No. I tak to się skończyło.
Ale że mieć na takim poziomie?
Nie, no ja chyba pójdę diamentów szukać. Bo mi się nudzi. E, no i w ostatnim odcinku też jak nie widzieliście. Jak nie widzieliście, to zostawcie suba z dzwonem. E, no to tutaj zrobiliśmy sobie takie coś. Takie coś. Taka strefa odpoczynku. Ja! To wydaje odgłos jak... Czekajcie.
Ale spadł.
Odgłośnie. To wydaje... Słyszycie?
Co jest? Co to jest?
To wydaje odgłos jakby... Nie, ale jeśli ciszej, to to wydaje dla mnie odgłos jakby creeper za mną szedł.
To ja biorę mech.
Trzeba większy magazyn. Albo dobra, ja idę na wyprawę. Mam wywalone.
A ty szukasz wioski?
No. Albo lawa pulki. Pójdę za aks... Pierwszy akselot, który weszedł do netheru.
Zrób...
Pójdę za akselot.
Lawapulkę mam!
Masz?
No!
Który ko...
<laughs> Nie zdążyłem powiedzieć. Czekaj. Ja chyba pamiętam, gdzie to było. Tak, ja pamiętam.
Dobra, ja pójdę trzcinę zbi- A, i w ostatnim odcinku powiedzieliśmy, że teraz będziemy robić, e, ja będę robić e, farmę krów, więc ja idę robić farmę krów.
Ja też z tobą. A ja idę robić już portal do Netheru, dobra? Bo ja umiem. Wiadrem to się nauczyłem. Ostatnio trenowałem, więc...
Aha.
Chcę spróbować, dobra? Ale jest dość duża lawa pulka.
Ok.
Ja mam diamentowy kilof.
Ok, ok.
To sobie nakupię obsa dużo.
Ej, weź na kop obsydianu. Ej, i do bazy będziemy mieli.
Ej, no dobra.
Żeby mieć... E...
Ale najpierw portal do Netheru.
A potem ten portal skop. Żebyśmy mieli, e, żeby ustawić w bazie.
Ale to mogę sobie od razu kopać. Obsydian.
No, to mówię ci od razu skop. Czemu tu nie ma krów? Muczki.
Teraz się podsadzać i git.
Mu... O, muczka, muczka, muczka jedna.
Dobra. To rób tam farmę, a ja będę ogarniać portal, dobra?
Ok, ok.
Tylko się najpierw muszę tam dostać, ale ja dość pamiętam, gdzie to było. Więc nie jest źle. No i już prawie jestem.
Muczka, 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 muczka.
Ja prawie już jestem, więc git.
Dobra. Muczka. Idziesz.
Ja to od razu... To od razu zrobię... To od razu wykopię obsydianu trochę.
No.
Mam w sumie diamentowy kilo, więc git.
Ej, ja płotków nie zrobiłem.
No nie no. Czemu?
I teraz nie wiem, jak tą krowę.
Wystarczy tylko nie spaść i będzie wszystko z głowy.
Nie wiem, chyba że wybiję wszystkie owce i zaprowadzę tam krowę. Ale to będzie nie...
Ale owce nam się nie przydadzą raczej.
Wszystko może się przydać. No i nie! Nie, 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 drabina. Zrobiłem drabinę. Krowa niestety.
O kurwa, gdzie to teraz było?
Taty parę razy w życiu spotkałeś lawapulkę na tym seedzie. I cały czas potem dydałeś. Albo to ona się okazała, że to jeden, że to jeden klocek. Krowa.
Może tak, to było tu chyba. sto procent.
Gdzie są te płotki?
<gasps>
Co?
O, level watera.
A.
Level watera.
Myślałem, że coś bardziej sens se sensacyjnego.
Nie no, ja idę szukać tego. Tutaj jest jeden. Będę mieć obsydiana, więc...
A no, krowa, chodź. Podejdź do mnie, krowa.
Halo, halo.
Krowa, nie będę się za tobą ganiał. Chodź, bo cię potem muszę zabić. Chodź. Krowa.
Czemu tak ciemno się nagle zrobiło? Aha, bo ja nie mam tego pochodni.
Patyka jednego nie mam. To sobie go zrobię.
siedem i cztery to będzie jedenaście. To mam na całego seta. Żelazo. Niestety.
A nie, krowa, nie uciekaj. Krowa. Tutaj! Krowa! Ej, krowa.
To jest obsydian.
Jest! Udało mi się ją zamknąć. Zwycięstwo! Możemy tak. Szukam teraz kolejnej krowy, żeby je rozmnożyć. Akselot! Nie! Nie! Nie spierdol! Nie, akselot mi... O, wreszcie. A, bo tu były łososie, chciałbyś. Gdzie są krowy? Gdzie są krowy? Nie, to nie jest krowa.
Mam obsydian jeden!
Dopiero teraz?
Ale tylko jeden.
O, mączka, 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 mączka. Ale czerwone kwiatki. No.
O, słabiaka.
Aka.
Słabiak. O, mnie nie umiał zabić.
Kto cię bije?
To sobie. No ja się. Obsydian mam jeden, więc idę.
No i gdzie to do... Tu jest ten...
Kurna! Dobra, ale gdzie robimy ten portal?
Ile masz tego?
Jeden. Więc to będzie już... Aha.
Poczekajcie chwilę.
No.
E, dobra, szukamy tej krowy. Gdzie jest ta krowa?
Yy,
Dobra, to na tyle z dzisiejszego odcinka. Nara.